Wysoka jakość przechowywanych owoców oraz ich dostępność przez niemal cały rok jest coraz częściej niezbędna, aby osiągnąć satysfakcjonujący zysk przez producentów jabłek. Coraz częściej warunkiem zakupu owoców przez sieci handlowe jest potwierdzenie, że były traktowane środkiem do przechowywania. Takim środkiem jest FruitSmart, pierwszy polski środek zawierający jeden M C P, substancję z grupy regulatorów wzrostu, która hamuje produkcję etylenu oraz procesy zachodzące w owocach pod jego wpływem. Preparat ten cechuje wysoka skuteczność i łatwość stosowania. Aby zachować wysoką jakość owoców, należy pamiętać o kilku czynnikach mających wpływ na przechowanie. Przed zbiorem należy wykonać co najmniej dwa standardowe zabiegi przechowalnicze. Istotny wpływ ma także wyznaczenie właściwego terminu zbioru. Można to zrobić między innymi za pomocą testu skrobiowego i badając jędrność. Dawka preparatu FruitSmart jest uzależniona od kubatury komory, a nie od ilości jabłek, jakie można w niej przechowywać. Pomiar kubatury komory należy wykonać przed zapełnieniem owocami. Produkt FruitSmart może być stosowany we wszystkich obiektach chłodniczych pod warunkiem, że są szczelne. Aplikacja produktu trwa około dwudziestu czterech godzin, dlatego też wymagana jest szczelność komory co najmniej przez ten czas. W celu aplikacji preparatu wystarczy do załadowanej komory wstawić pojemnik z wodą oraz pompką, wrzucić saszetkę FruitSmart i zamknąć komorę. Saszetka rozpuści się w wodzie. Naczynie z wodą i ulatniającą się substancją czynną powinno zostać w komorze przez dwadzieścia cztery godziny. Po tym czasie należy przewietrzyć komorę, a następnie zamknąć i schłodzić. Po otwarciu komory możemy porównać jabłka potraktowane FruitSmart z tymi z kontroli, na przykład po siedmiu i czternastu dniach. FruitSmart to pierwszy polski legalny i bezpieczny produkt posiadający zezwolenie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Wydłuża okres przechowywania owoców, zachowuje na dłużej wysoką jakość jabłek, minimalizuje ryzyko uszkodzeń i strat podczas przechowywania owoców, wpływa na niższe zużycie energii przez urządzenia chłodnicze oraz płuczkę C O dwa.